4, 3, 2, 1.
3.
A to jest mój drugi odcinek i Konradixa 12 z serii Latające Wyspy z Konradix 12.
Siema.
Naszym gościem jest Mik coś tam, coś tam, który tak naprawdę jest gamingiem i nie ma co ukrywać.
Jesteś brzydki.
No nie, no
A! No nie! Przecież cię zabiję!
no weź się.
Wpisz tam to zawsze.
Nie no, ale co mam poradzić, że mi się nie podobasz?
Dwa psy mam, a nie, to jeden. Nie, to dwa, nie, jeden. Nie wiem.
A macie, haha.
Dobra, dawaj.
Dobra, mamy kolejne zadanie, które musimy wykonać, czyli nakarmić wilka i
No, czyli ja idę pohuntować teraz trochę.
przespać noc. Dobra, to dzisiaj dwa zadania
Nie, czekaj, trzeba by było zrobić najpierw gdzieś tyle kamienia i ten, i napolować szkielety.
Wiecie co? Może ja się przywitam, nie? Także siemano.
Przywitaj.
No.
No bo to wiesz, już ten drugi odcinek, nie? Pierwszy to nawet nie nagrałem.
<laughs>
To ty nagrałeś, więc jakby co ludziska to jest link, więc nie ma się co martwić.
Fuck! Psa zaraz kurde zgwałcę.
Aha, co gwałcisz?
Od tyłu to nie po Bożemu.
Ja do pedofilii nic nie mam, jestem strasznie tolerancyjny, więc spoko, Krystian.
Dzięki.
Ach. Ej, utopił się.
Kto?
Pies.
Ty chyba sobie jaja robisz.
No.
Pies się utopić nie może.
A to nie wiem.
<laughs> Się utopił.
Pies się nie może utopić.
Utopił psa.
<laughs> Przecież psy pływają.
Ej, utopił!
Ginie! Ginie! O, zginął.
Co sobie jaja robisz?
<laughs>
Boże, ogarnijcie się!
Jezu, dobra, przyzwijcie psa swoimi mocami.
Masz. Moja moc wzywa psa.
No widzicie, jest pies, nie ma problemu, jest wszystko dobrze.
I zaraz spadnie.
Jesteśmy jak atomówki, mamy supermoce pochłaniające psy. Dobra. Wow, what the... Dobra. To ja idę poszukać tych szkielecik.
Ej, ale musimy to wykopać to. Kamiennym da się, czy trzeba żelaznym?
Żelazny.
Żelazny do szmaragdów niestety. Ale to luz, kiedy to będziemy mieli żelazo, to wiecie.
Ej, o, zaraz zrobimy zadanie, przespać noc.
Nie będę z tobą spał.
Nie no, ciężkie zadanie, nie?
Tylko nie musimy co, bo wiecie, nie musimy zakryć.
Wiecie. Nie, bo tam trochę za dużo trawy wypiliśmy i nie możemy w nocy przespać.
Ej. Ej, ja się tutaj boję przejść, bo ten pies tutaj się tak patrzy na mnie.
Patrz, ile tam jest mobów, ja pierdyle.
Ogarniasz to? Moby do mnie podchodzą i spadają w dół.
Nie!
Patrz, ile tam czeka na was.
Ty! Przestało... Nie mam kamienia!
Odejdź, mam...
Idź się po kamień szybko.
Mam cobblestone'a.
O, spoko. Teraz zniszcz może. Ej, dobra, ja skaczę w ogień walki. Masz to macie wszystkie przedmioty moje macie, ja tylko z mieczem
<laughs> Nie skacz.
Nie!
zabrali.
Masz moje moce.
To leć.
Ja lecę. Jezu!
Szkielet!
A, szkielet, zaraz dostanę tego szkieleta. Jest, mamy kości, dobra. Zarypać, zarypać, zarypać. Owca!
Zostawmy ją.
Zostawmy owcę, tak.
A jak chcecie teraz ten...
Czekaj, ja tutaj kopię.
Dajcie mi mój toporek, dajcie mój toporek. To mi da mój toporek.
Odejdź, odejdź.
Dajcie mój toporek.
Dobra, gitara. No nie!
To.
Żołnierz nam się zrespawnił.
Mogę wgrać Timber Moda.
Dobra, ja go załatwię.
<laughs>
What?
Tu.
Owca też nam padła.
Serio? Kurde.
Padła nam owca.
To!
Ej, nie, dobra, coś puszczę sobie.
Wzywam ją w magiczny sposób.
Nie no, przestań!
No ale trzeba mieć owcy.
Nie, nie, nie rób, nie, nie rób tak. Ty dobra, ej, dajcie mi mój... Aha, dobra.
Właśnie, a myślałem, że wilk spadł.
Owce się też będą pewnie ten, same z siebie tutaj spawnić, bo to jest tak.
<gasps>
Nakarmiłeś tego wilka?
Nie.
Nie masz.
Nakarmcie wilka. O, dobra, ja nakarmię.
No.
Ty.
Idę. Co?
Jest wilk.
Tutaj, tu.
Topi się.
<laughs>
A dobra.
<laughs> Nakarmiłeś?
Jeszcze jedną, proszę.
Nakarmiłeś?
Głodny jest.
Nie, nie skończyło.
Patrzcie tam! Chodź na tamtą wyspę.
Ale nakarmiłem.
Tam, o. Pali ile tam mob.
No,
Ale dobra, odznacz, bo już nakarmiliśmy to, tak?
no, już odznaczyłem.
No to spoko.
Nie?
Następne.
Co tu jeszcze jest? Prześpij noc, no to... Aha, trzeba wełnę.
Trzeba owce, ale zabiliście owce, więc...
Czary mary? Czy nie?
No dobra.
Raz.
Zabiliście owce, no to wiecie, ale już nie, żeby ten...
No to...
Ale ostatni raz czarujemy.
Może gasta chcecie?
Bo trzeba ją umiejętnie zabić. Ty, ale może lepiej było, żeby żelazo zebrać najpierw, co?
Czekaj, mam pomysł.
Ale nie, bo jak zbierzemy żelazo, to będziemy mogli noc przespać.
Czekaj, to jak, czemu?
No bo tak, no bo zrobimy nożyczki i będzie ten 5 razy więcej od tej owcy, nie?
No.
To znaczy, ej, ja wezmę... Dasz mi kilo?
O, ja idę na te moby idę. Masz kill off, ej, masz, chodź.
Nie, where?
Tutaj, tutaj.
Gdzie jest? Rzuć mi kilo. No, ja! Przejęcie już, stary! Można było zrzucić kilo.
No, ja potrafię. O, fuck!
Pola trafy.
Dobra, idziemy wykopać żelazo.
Oj. Aha, mam tutaj antyogórka, więc się nic nie będzie niszczyć, ale spoko. Fuck! Kurw.
Ale one wybuchają, ja.
No.
To nie da, że znowu zabili tego.
Co zabili?
Nie myślałem, dobra.
Ej, ktoś spadł.
No, chyba ktoś to ten ja.
Tak troszeczkę.
Fuck!
Dobra, czekajcie, idźcie chyba.
Uaa!
7 minut.
Gin!
Ty już 7 minut nagrania mamy, ale jajca.
<laughs>
Ja jak berety.
Nagrania to szybko mijają. Ty, ale szkielet, czekaj. Wbiję mu sztylet w grdykę.
W dupę.
Nie, wolę w grdykę, bo w dupę będzie potem ten, będę musiał czyścić ten.
O! Patrz, patrz, mam kości. Idę po wilka. O nie, on spada!
Chyba dobrze, że masz kości, nie?
On spada.
Ej, chyba dobrze, że masz kości.
A no, czekaj, na sadzonki będzie. Dobra.
Gitara jest.
Nie mogę postawić klocka!
Ile wysp mamy? Ty, a jest zadanie zdobądź drugą wyspę, czy coś takiego?
Zobaczę. Mały.
LOL.
Zrób chleb, zrób złów ryb.
A potem zrobić chlebik trzeba. Ty nie wpychaj owcy, ty, co ty stary, zobaczysz?
<laughs> No, nie, nie wpychaj jej. Uważaj, ej! <laughs>
Ej, bo owce zabijecie!
Ty, bo wpieprza nam! Ej, weź ją tam wpieprz, zobacz. No nie!
Jaka owca! Zabijecie!
Co to za owca była?
Nie, czekajcie. Zatamujmy tą lawę, bo to nam tylko przeszkadza. Ale to jedyne źródło światła jest, więc ty, potrzebujemy węgla.
No to deski i drewno, masz węgiel, patyki zrobi gitarę.
To jest myśl, to jest tak, to jest myśl. Ale mamy deficyt drewna niestety. Trzeba troszeczkę drewna dorobić.
Miałem kości, ale już w ogóle nie chciało ten.
Ej, ja wam kolegów przyprowadzę, jak chcecie.
Nie poszukać kości.
Idziemy się bić. Dem, dem, dem.
Rura Brzeski chowa!
Panie przodem.
No!
<laughs>
Krystian!
<laughs> Ale przynajmniej razem z pająkiem spadłem.
To ja rzuciłem pająka!
Aha.
Inne! Skillofa, skillofa! O.
Dlaczego go zrzuciłeś?
Nie wiem.
Idę z łapki.
Pewny.
Ruś! Miśka! Fuck!
Jezu!
<laughs>
Co to jest? Co to było?
<laughs> Nie.
Co się stało? Jak to było?
No bo bio.
Się zabździło, no i co?
Masakra z wami. Się otrułem tym gównem, co mi dajecie do jedzenia.
Patrzcie, glina.
To jest prosto z mojej dupy.
No nie?
No.
To dlatego jeszcze ten, to dlatego jeszcze nie wyzdrowiałem. Jakieś dupne jedzenie.
<laughs>
Parkour. Oh yeah, jestem parkourowcem. Normalnie Assassin ze mnie.
Ta.
Assassin's Creed 4.
Assassin. Assassin.
Jaśni.
Siasin. Ty, ja mam jeszcze kulę ten, ja mam jeszcze perełkę.
Tam na wyspę, tam o, patrz, tam o.
Gdzie?
Tam.
Ty, tak szczerze, to ja mogę do domu już lecieć.
To leć, ja lecę z tobą.
Jezu!
<laughs> No, ty poleciałeś.
<laughs>
No, poleciałem jak cholera.
Gdzie jest ten dom?
Tam.
Się minimapki się zabździło.
Tam.
Aha, tutaj. Tam jest
Potem gdzieś tam.
Co?
miśka.
Co?
Ty to dobra, ej, to ja kopię węgiel.
Zróbmy Smoleńsk, proszę.
Kopię węgiel, ale prawie jestem. Ja.
A ja mapy nie włączyłem. Lol. Mam minimapkę włączoną.
Mami, coś się stało z minimapą i... Coś mi się...
Sraj minimapa.
Dobra. Wiecie co? To ja kopię węgiel. Kopię kobel. Kopię
Kopiuj.
Uważaj, uważaj, strzelają!
kobel i... Ja chwilę.
<laughs>
Się pan nie bij, dobra, bo jak ty pan kiedyś uderzysz, to... Ręki się na minecraftowego brata nie podnosi.
A ja idę się bić. Bo nie.
Co?
Uwaga, ktoś idzie.
Fuck! No idę tam, gdzie...
No nie, znowu!
Tu pająk nie dotrze, idę tutaj.
O, rzuciłem szkieleta.
Jacy wy jesteście genialni, jak można 10 razy spaść?
A i tak nic nie miałem.
Zbuduję może jakieś, nie wiem, rampy, mosty, kurcze.
Ta, już.
No zaraz będziemy cały czas spadać.
No.
Trzeba jakieś poręcze zbudować.
No, trzeba zbudować, no nie naprawdę trzeba.
No, ale nie masz czego.
My jesteśmy tacy debile, że cały czas spadamy.
No mów o
Kobla nawet.
To dobra, to Krystian.
sobie!
To kop kobla dalej i zbudujemy potem poręcze.
Ok.
Ginę, ginę, pół HP. A właściwie...
A ja spróbuję się dostać do domku. Ja go rozwalę. Jezu, nie bij mnie, idioto! Dobra, ty tu jest niedaleko Świńska wyspa, to okej.
Coś dla ciebie.
Jesteśmy kiny niestety. A, jeszcze.
Typnąłeś się? Uważaj, leć! Leć, Stasieniek!
Nie! Nie!
<laughs>
Nie bij! Nie bij! UZ, zostaw, UZ, zostaw! Stasiu se poradzi. Potrzebuję nieco tego jeszcze.
Czego?
Potrzebuję nieco kobla. Można dostarczyć na budowę?
Można.
Dostarczyć prosiłbym.
Nie, bo ja zbieram na poręcze.
Czy ja sobie przyjdę tutaj, nie? Do tego kobla.
Ja się przejdę, łop!
Dobra, resztę zrobimy z tego. Ja resztę zrobię z ziemi.
Co z ziemi?
No ten, z ziemi zrobię, wiecie co.
Gówno.
Nie wiem.
No, no wiem, no przejście, no, no.
Proszę.
Mam jednego cobblestone'a, już dwa.
Ej, może tą całą wyspę zamień na tego, na kobla, co?
No.
Nie.
Ty zbudujcie te pomosty z ziemi, a nie.
No, buduję przecież.
Szybciej naprawdę idzie. Kurde, ledwo podchodzę, już szkielet do mnie strzela, ale żal.
No, szal.pl. Unsub.
Jezu, ale strzelił.
Wyciąg z fiuta twoim zapachem.
Kurde, jak to się do niego dostać teraz? Weź go strzelę z dupy.
No. <laughs> Masz! Jedz! Mendo!
Ja strzały w dupy. O, ja mam strzał, no za super.
Patrz, ej, już nie strzela, a fu.
Lecę. No dobra, ja go strzelę zaraz, kurde, ja go strzelę. Nie!
<laughs>
Kurde! A! Nie! <laughs> To się wytnie.
<laughs>
Serio?
Ja nic nie wycinam.
Ja też nie.
Ja może wytnę tutaj materiału. Bo jednak niektóre rzeczy nie...
Weź!
No nie!
Un...
<laughs> Ale to deszcz.
I dobra, mi się wydaje, że już trzeba kończyć.
Nie, nie trzeba.
No już ty, dawaj czy nie? Ej, nie, kończymy, dobra. Trzeba kończyć już, no już 15 minut!
Ile jest? <laughs>
Chyba na Skype'ie.
No!
No.
Naprawdę 15 minut!
Ale ja to i tak sobie podzielę na party.
Jak chcesz, ale ja już kończę.
Ja nie, ja tak... No ja też będę.
Żegnam się z widzami.
No to żegnamy się.
Czekaj, czekaj!
Lecę.
Żegnamy się.
Ła! Nie weź!
Pałki. <laughs>
Nie, to koniec, bo strzałem w głowie, rozumiesz?
Dobra, ej, nie strzelajcie, znaczy nic nie róbcie.
No dobra.
Dobra, żegnamy się z wami, siema ludzie.
Ja...
Do następnego odcinka.
No siema.
Fajnie, jak w tym odcinku z wami.
Nara, nara, nara.
Pa, siema.
Cześć.